Зацвіла, ой, зацвіла, ой, зацвіла. Я на Дніпро до гори прокладу стежечку так. Зацвітай мені, зоре, зацвітай. І весь світ розмаріє.
To jest koncert wdzięczności narodu ukraińskiego z Chocimia do narodu polskiego, który pomagał wszystkim na wojnie nam. I byli zawsze z nami. I wdzięczność za to, że nie zostawili nas w ten trudny czas. Це наш фольклор. Ми привезли, ми хочемо поділитися і подякувати вам, і поділитися своїми емоціями, своєю культурою, фольклором, традицією. І сподіваємося, що сьогодні отримають гарні емоції, аби завтра знову продовжувати воювати, walczyć, кожен walczyć на своєму фронті.
Ostatnie miesiące to był czas szczególny. Czas szczególny i wyjątkowy ze wszechmiar dla Ukraińców z przyczyn oczywistych, ale także dla nas, dla Polaków, dla mieszkańców naszego regionu, bo w ostatnich miesiącach Polacy, jak mało która nacja, solidaryzowali się w pomocy Ukraińcom, zarówno tym przebywającym już na terenie naszego regionu, naszego województwa, w naszych środowiskach, jak i pomoc, która była dedykowana i wysyłana bezpośrednio na Ukrainę, tam gdzie jest ona potrzebna na pierwszej linii. Niestety również na pierwszej linii frontu.
Пливуть у небо край, та сумно навкруги, тополя, тополя.
My cały czas pomagamy, teraz pomagamy podwójnie, bo przedtem pomagali cały czas, oprócz Ukrainy wspieramy naszych podopiecznych z Aleksandrowa, których w sumie no, teraz jest bardzo trudna sytuacja i tych podopiecznych jest coraz więcej, także no, staramy się działać teraz, jak to się mówi, na dwa fronty.
Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя.
Żadna instytucja, żaden człowiek, który zrozumiał, czym jest okrucieństwo wojny, nie odmówił tej pomocy. Ta pomoc naprawdę na samym początku była bardzo, bardzo duża, bardzo intensywna. My wysłaliśmy kilkanaście transportów, różnych transportów, ale również pojazdy, samochody właśnie tam do Chocimia, bo tak naprawdę niewiele tam pozostało.
Najtrudniejsze, no to było najpierw, jak przyjechałem, to się nauczyć języka. Bardzo mocno na mnie wpływa ta wojna, czyli myślę o tym i myślę, że muszę być z tymi ludźmi tam i to razem z nimi przetrwać.
Kiedy wspólnie pracujemy, pomagając, musimy mieć też czas na to, by wspólnie świętować. I myślę, że właśnie taka aktywność poprzez działania artystyczne, działania kulturalne są wyjątkową, ciekawą i bardzo odpowiednią formą wyrażania wdzięczności.